Hej, hej, cześć, z tej strony Maczomen i zapraszam was na kolejny odcinek World Conqueror 4. Oczywiście przypominam o zostawieniu lajka, subika, komentarza i tego typu rzeczy. Oraz życzę wszystkim wesołych świąt i <laughs> żeby zdrowia, szczęścia, pomyślności tego typu. No cóż, przejdźmy na szybkości do misji siódmej, czyli operacji Barbarossa. Rozpocznijmy. O. Dobra, widzę, że tak, tutaj mamy coś takiego. Czekajcie, sobie troszeczkę dźwięk. O. Teraz tak, co tutaj mamy? Musimy tak. O, widzę, że mamy coś do odblokowania tutaj, więc tam polecę od razu. Tak, zdobyć mamy, tak. Tu mam ciężki czołg. Musimy tak, zdobyć Kijów, zdobyć Charków, zdobyć Smoleńsk i zniszczyć siły Żukowa. Tak więc let's begin. Dobra, tu muszę dać. Dobra, dam Guderiana. A nie, nie, tutaj muszę dać. I muszę dać kogoś do powietrza, więc w sumie dam Eisenhowera. I sobie wezmę od razu te, bo odblokowałem. Dobra, to sobie tak odblokowałem. To wszystkimi tutaj siłami pędzimy tutaj. Zawsze to rozdzielam sobie tak mniej więcej. Bo Gramian chyba Gramian tutaj twierdzi, że Kijów jest pod atakiem wrogów. No, <laughs> zaraz to będzie zdobyty, jeśli mam być szczery. O, i mamy informację, że zdobyliśmy Kijów. Znaczy to Tyszonkę mówi, że to oni stracili, no, że przeciwnik zdobył Kijów. Dobra, tak zrobimy. Okrążmy sobie tak. Eisenhowera sobie będę przesuwał coraz bardziej. Lepiej było zdobyć Smoleńsk, bo to tam z trzy tak zwane trzeciego poziomu lotnictwo można sobie zrobić. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy tak. Lecimy dalej.
Tak, Forces on, tak, że marsz na Moskwę. Mniej więcej. Chyba niech zdobędą. Mińsk. Dobra, to jest zdobyte. Lecimy jak najszybciej na Charków, żeby go zdobyć. Aha, okej, dobra. Dobra. Pierwsza linia jest złamana. Czas na Smoleńsk. Najlepiej by było, jakbyśmy my zdobyli Smoleńsk, w sensie nasze siły, to już dowozimy. Bo potrzeba... <laughs> Chyba tutaj jeszcze są miasto Żukowa. A Guderiana prosto na Charków. Mannerheim informuje, że podchodzą pod Leningrad. Dobrze już widzę? Tak. Jeszcze muszę zdobyć to na szybkości, więc... <laughs> Chyba szybko to sobie wyekspediuję. Dobra, to jest tak. Tak, chyba to jest przejęte. Chociaż... Zaraz zobaczymy. Chyba w wersji hard, czy w sensie tej trudniejszej chyba trzeba zdobyć Moskwę, jak dobrze pamiętam. Dobra, tutaj tak zrobimy. Tylko Smoleńsk. O, dobra. Aha. Dobra. Żukow tutaj mówi, że trzeba bronić Moskwy, bo to zostanie linia obrony. No! Nie byłbym taki zapraszając pewien. Bo tu jest zdobyte. Tam sięgnę gdzieś. Chciałbym szybko Manstein tu się przesunąć, bo by to zdobyć. Dobra. Kogo jeszcze? Chyba to jest zniszczone.
A tu zdobyte, tu zdobyte. Wojska Tymoszenki zniszczone. Tutaj zostawię sobie Guderiana. Tak na wszelki. Muszę szybko to zdobyć. Muszę nauczyć się jednej rzeczy, tylko żeby nie został zniszczony ten zakichany Żukow. Bo ja tak się przyspieszam, żeby zdobyć to. Tutaj została znowu wiadomość, że wesołych świąt. Może nie chcę tego odczytywać, jak mi się pojawi, to szybko to wywalę. Artyleria, zajebiście. To teraz co? Na szybkości. Dobra, to będzie skończone. Dziękuję. Przeszedłem. Chyba operacja Barbarossa zrobiona. Teraz bitwa o El Alamein. No, Rommel mówi, że trzeba to jak najszybciej pozdobywać. Dobra, tu mam. A, mam tu coś. O, Okej. <laughs> Może musimy tego tutaj utrzymywać. Dobra, tu zniszczone, tu zniszczone. Chyba jakoś przetrzyma. <clears throat> Wiecie, chcę sobie szybko to zdobyć. Robić trzy misje, a później ewentualnie zrobię tak, żeby ostatnie dwie misje, bo ostatnie dwie misje są dosyć ciężkie, dosyć. I chciałbym sobie to zrobić. Dobra, widzę, że to jest zrobione. Dobra, to będzie zrobione, to zdobyte. Dobra.
No ale wiecie, no, trzeba to szybko pozdobywać, bo... Dobra, to jest zdobyte. Tu dojdę tym? Tak. O, przeminąłem wiadomość od Romla. Trzeba zrobić Kair. Dobra. Po Pandory Aleksandrię. Trzeba szybko pozdobywać. Kessering, dostaliśmy informację od Kesseringa. Kesselringa, przepraszam. No, też był całkiem dobry. Jako spec od powietrza, czy tam od lotnictwa. Przepraszam. Teraz tak. Żeby to zlikwidować. O, dziękuję, zostało zlikwidowane. Dobra. A nie, zostawiam sobie Eisenhowera. Teraz zdobyć szybko port w Aleksandrii. Kontroluje go chyba Cunningman? Tak, Cunningman. Mógłbym szybko sobie to przyspieszać, ale jakoś muszę się śpieszyć. Zostało mi tu... Cały czas w Kair będziemy strzelać. O, ale morale poszło. Dobra. Chyba mam jeszcze 4 loty. Muszę szybko zdobyć ten Kair.
Chyba szybko pozbyć się. I oczywiście będzie mnie słabo mnie słychać, to jakoś przesłucham sobie. Po prostu nie chcę głośno gadać, bo jest godzina <laughs> za 20 dziesiąta, czyli przed cichą nocą dosłownie to nagrywam. A nagrywam już 13 minut, dobra. Dobra, tu mam tego, to szybko bombardowanie zrobię. Chyba przejdę się od razu tutaj. Muszę zrobić ten Kair. O, i wejść tutaj. Dobra. Bitwa od Alamein. O, chyba widzę już kolejne cuda do wykupienia. To może od razu to zrobię. Dobra. Taski będą mi szybciej leciały. Dobra. I to jest ostatnia. Oblężenie Leningradu. I znowu mamy Mansteina jako woli głównego, że tak to ujmę. Dobra, teraz tak. Manstein. <laughs> Zbyt szybko poszło, nie powiem. Dobra. Tutaj zróbmy. Chyba to jest Guderiana. Ci dwaj to są moi ulubieni generałowie do robienia szybkiego blitzkriegu. Eisenhowera sobie by było dać do piechoty. A w sumie. O, mamy piechotę, ok. Dobra, tutaj coś mam zaznaczonego jako zielone. Nie. Mam to miejsce tu zająć. Mam zająć tą tu. Tu i sam Leningrad. Chyba lecimy. Chyba odezwę sobie fightery.
No to będzie zabawa, co o to. Teraz tak. Dobra, to jest... A w sumie tutaj wezmę. Tak, może będę jeszcze jutro nagrywał, ewentualnie po Wigilii nagram coś, żeby taki fajny maraton zrobić z tej gry. A, serio nie zdobyłem? A to cipek. Dobra. Nie dostałem tu informacji. <laughs> Mimo tego, że miał covera, tak się nie zdołał się zablokować, żeby no, przeżyć. Chyba to sobie zniszczę, bo zmechanizowane, nie, to są zmechanizowane, tak, mechanizowane mają mniejsze obrażenia od tego, od min. Dobra, teraz tak. Wezmę tu Guderiana, tu wepnę. Eisenhowera tutaj. No i co, zaczynamy rampadę tędy. No widzę, że Mereckow i Żukow to się <laughs> przygotowani na taki przyjęcie mnie. A ja powiem tak, ja razu na Leningrad prosto. No, to dopiero dostajemy informację. Czekaj, to sobie muszę zostawić. Dobra, cały czas walimy w Leningrad. Dobra, pokonał Guderian siły specjalne. Żukow wybił jednostki, teraz czas oblężyć miasto. Oblężyć. Kiepsko to powiedziałem, nie powiem. <laughs> Dobra. Dobra. Dobra, cały czas nie dało mi radę. O nie, mam daję chyba jeszcze. O, na to. Dobra, <clears throat> mam siły jeszcze na takie coś. Teraz tak. Odpalam umiejętność rokiet tych z rakietnicą, rakietnicami.
Teraz pytanie z euro, czy dam radę zająć to miasto, czy nie? <clears throat> Oczywiście, że nie. Dobra. To poniszczymy. Dobra, to zniszczyłem. Przeblokować przesmyk tutaj. Dobra, wracam się Eisenhowerem. O, dopiero ta weszedł kryt. Okej, dobra. Shit. O. <laughs> Leningrad jest ich. No to ja też wiem, panie Żukow. Stało się to i to, czego tamto to jeszcze zdobędę. A mam teraz fajnego pomysłu teraz. O, to będzie fajny pomysł. Jak dobrze mi się uda. A, mają informuję, że blokowali tą północną część, czyli to. Miasteczko dobili. Dobra, jak tak zdobyłem, to... Nie chciałem tu kliknąć, okej. To jeszcze nic. Dobra. To będzie przepychanka, już widzę stąd. Dobra, słychać było ten, że miasteczko tak jest w ruinie, bo jest taki charakterystyczny sygnał. Jak jest, jakby obrona schodzi do zera. Dobra, panom dziękujemy. Teraz tak. Jakby by było. A w sumie. Dobra, coś tak, zostawię tutaj Guderiana do pilnowania Leningradu. Dobra, teraz tak. To tu. Uuu, zniknął. Guderian zniszczył statek. No to było piękne. Teraz tak.
Chyba sięgnę to. Niestety nie sięgnę. Para tymi spadochroniarzami. Niestety nie sięgnę. Szkoda. Dobra. Peryferie Leningradu chyba zostały oblężone powiedzmy. A stąd dam radę, dobra, czyli... Dobra, tak zrobię. A spadochroniarze tu wylądują. Emisja dziewiąta jest wykonana. Dobra, tu już możemy skończyć, bo jest 23 minuty. Także cóż, życzę wam wesołych świąt, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, tego typu rzeczy. No i cóż. Tutaj był Maczomen. Pamiętajcie o tych wszystkich aktywnościach związanymi z subami, łapkami i tak dalej. I cóż, na razie, pa pa.